No to to może będzie flaga taka.
Nie jest to ta flaga, ale dwa kolory masz dobrze. I pierwszą podpowiedzią będzie, że w tym kraju urodził się inżynier, który wymyślił silnik odrzutowy.
Dwa. No to może... E, Indie chyba to były. Nie, nie Indie. <laughs> Nie wiem co.
Nie są to Indie i znowu masz dwa kolory dobrze. Także skup się teraz.
No to może e, coś takiego i coś takiego.
Nadal masz dwa kolory dobrze, ale w złą stronę idziesz z budowaniem tą flagą, że tak powiem.
To może coś takiego, coś takiego i coś takiego.
Okej. Zacząłeś lepiej myśleć, ale widzę, że potrzebujesz podpowiedź. Ale zanim to subskrybuj, klikając tutaj. Dzięki. A więc ten kraj jest najbardziej spokrewniony z łaciną, językiem w Europie.
E, no to to może być już. Może to może być ten kraj.
E, powiem tak, jesteś bardzo blisko. Jesteś bardzo blisko, ale jednak coś jest źle.
Może jestem bardzo blisko, nie wiem, może.
Bardzo blisko. Okej, ej, w ogóle to jest ładna flaga, podoba mi się, ale nie wiem, co to jest za kraj. Jesteś nadal bardzo blisko i... Gratulacje! Jaki to kraj? To jest Rumunia!